Firma FH Maxim Emi Wyszyńscy, spółka jawna, została założona w 2002 roku. Początkiem był handel paszami, później weszły do dystrybucji dodatki, płyny myjące. Po dwóch, trzech latach stworzyło się zapotrzebowanie na inne produkty do produkcji rolnej, więc do handlu weszły nasiona traw, nasiona kukurydzy. W 2004 roku zakupiliśmy pierwszy pojazd do przewozu pasz. To była też Scania i od tego momentu zaczęło się powiększenie taboru pod wywóz pasz. Ciągle następował jak gdyby dalszy rozwój firmy. Już mieliśmy ten transport, doszły jeszcze usługi. Od 10 lat jesteśmy dystrybutorami nasion kukurydzy. Nasza flota na dzień dzisiejszy liczy 10 pojazdów ciężarowych, z czego będzie 7 Scanii. A nasz najnowszy zakup to są właśnie te dwie Scanie V8 520. Jedna to jest ciągnik siodłowy kupiony pod naczepę, a druga młyn do mielenia, sporządzania pasz na gospodarstwach rolników. Zabudowa Scanii została zamówiona w ubiegłym roku, przyjechała do Polski w lutym na naczepie, po czym wróciła z powrotem pod zabudowę do Niemiec, do firmy Bischoff, gdzie został zamontowany młyn do mielenia pasz. Scania została skonfigurowana, bym powiedział, dość bogato pod kątem wygody, komfortu kierowcy. Ma całe zawieszenie na poduszkach. Scania została dodatkowo doposażona w inne elementy, tak jak pełne zabudowy, malowanie w kolorze zderzaków, terek, co wyróżnia ją spośród innych samochodów poruszających się po drogach. Jest to pojazd, który jest wizytówką firmy mojej i tak samo i Scanii. Potwierdziła się opinia kierowców już jeżdżących Scanią, że jest to zupełnie inny pojazd, jest więcej miejsca, jest bardzo komfortowo i cicho. I mogę to w tej chwili już po przejechaniu tamtych ładnych paru kilometrów stwierdzić, że tak rzeczywiście jest. Do Scanii została zamówiona wzmacniana rama, dodatkowo ze skrętną tylną osią, by móc dojechać do każdego klienta. Nasz nowy zakup Scanii i młyna mielącego w tej konfiguracji cieszy się dużym zainteresowaniem u klientów. Jest bardzo dużo telefonów odnośnie przynajmniej zapytań o mielenie i nie tylko o mielenie, bo już wykonujemy bardzo dużo, dużo pracy. Cenię doradztwo i serwis Scanii. Rzadko tam co prawda bywam, ale jeżeli jest potrzeba, jest bardzo miła obsługa i szybkie załatwienie sprawy.